Tomasz Oswiecinski oddal się rece plastycznego, musial zawalczyc z problemem. Tomasz Oswiecinski, który swoją drogę zawodowa związal z aktorstwem, zmierzyl się z poważnym problemem. Gwiazdor zaczął miewać problemy ze wzrokiem ze względu na opadające powieki, które z czasem zaczęły wchodzić mu w pole widzenia. Ze strachu przed kolejnymi następstwami związanymi ze skóra wokół oczu aktor podjął natychmiastowe działania. Problem opadających powiek stanowi defekt kosmetyczny, który zwykle kojarzony jest z kobietami. Niestety nie tylko dla nich bywa uciążliwy. Z biegiem czasu problem jest coraz poważniejszy i może ograniczać pole widzenia. Tak było niestety w moim przypadku. Na powiece miałem również duża bliznę po wypadku, która dodatkowo powodowała, że na prawe oko coraz mniej widziałem, napisał. Nie czekając na to, aż sytuacja bardziej się pogorszy, Oswiecinski udał się do specjalisty, by dowiedzieć się, co może zrobić ze swoim problemem. Okazało się, że skorygować powieki pomoże mu tylko operacja. Werdykt był dla aktora nieco przerażający, bo jak sam przyznał w jednym z komentarzy pod wpisem, nienawidzi operacji. A wręcz się ich boi. Na szczęście czekał go jedynie laserowy zabieg, bez konieczności cięcia skóry. Postanowiłem, że skonsultuję się z lekarzem. I stało się. Dziś mija trzecia doba od operacji. Poza opuchlizna i kolorkami nie odczuwam żadnych innych dolegliwości, dodał. Fani bardzo pozytywnie zareagowali na wyznanie aktora i tłumnie skomentowali post. Wielu zapytywało o kwestię ceny zabiegu, ale aktor zbył te próby krótkim komentarzem i podkreślił, że koszty będą wiadome po konsultacji. Oswiecinski może jednak liczyć na wsparcie swoich wielbicieli. Super, czekamy na efekt końcowy, a już i tak widać duża różnicę. Panie Tomaszu, teraz to wszystkie pana obowiązki bez mrugnięcia okiem będą zrobione. O cholipka, teraz to mlody Bóg, pisali podekscytowani internauci.